Cześć, z tej strony Trekker Fox. Przygotowaliśmy dla Was kolejne wideo, tym razem na temat przenośnego prysznica turystycznego, który możecie kupić w sklepach sieci Decathlon. Lato, piękna pogoda, okres wakacyjny sprzyja wyjazdom na łono natury. Wielu z nas lubi wypoczywać, zabierając ze sobą namiot. Co jednak zrobić, jeżeli na polu biwakowym czy na kempingu e, lub tam, gdzie jesteśmy, nie ma odpowiedniej infrastruktury, która pozwoli nam zadbać o codzienną toaletę? Mamy dla Was rozwiązanie, a mianowicie taki przenośny prysznic turystyczny. Jest to prysznic marki Quechua. Jego pojemność to jest osiem litrów. Dla mnie jest to pojemność wystarczająca, aby wygodnie się umyć, łącznie z umyciem głowy i włosów. Używałam go wielokrotnie i jeszcze ani razu mi się nie zdarzyło, żeby nie wystarczyło w nim wody. Prysznic jest składany i kompaktowy, on nie zajmuje dużo miejsca i waży niespełna kilogram. Napełnia się go bardzo łatwo dzięki dużemu otworowi, który znajduje się tutaj, aczkolwiek można skorzystać też z tego otworu, odkręcając rączkę. I tak, jeżeli mamy dostęp do, nie mamy dostępu do ciepłej wody, wtedy napełniamy go zimną i zostawiamy na słońcu na parę godzin, tak aby woda się nagrzała. Aby zapewnić szybsze nagrzanie się wody, dobrze jest położyć go płasko, tak aby była większa powierzchnia wystawiona na słońce. Natomiast jeżeli na kempingu, gdzie jesteśmy, możemy dostać ciepłą wodę, na przykład z umywalki, wtedy po prostu możemy go od razu napełnić ciepłą wodą i dzięki temu od razu się wykąpać. Teraz pokażę Wam dokładnie, jak go napełnić i jak go użyć. Napełniamy prysznic wodą do poziomu oznaczonego jako max, a następnie zamykamy korek i za pomocą tego uchwytu zapewniamy odpowiednie ciśnienie. Jak widzicie, woda płynie z dużą siłą, co pozwala na dokładne umycie się, zupełnie jak pod prysznicem, jak w domu. W czasie zużywania się wody warto go jeszcze troszeczkę dopompować, aby utrzymać jego dobre ciśnienie, ale jak widzicie, to zupełnie nie jest żadnym problemem. Ogromnym plusem tego prysznica jest to, że nie trzeba go nigdzie zawieszać. Możecie go po prostu postawić na ziemi i wygodnie się umyć, a jego sztywne dno zapewni stabilność. Tak jak wspomniałam wcześniej, używałam tego prysznica wielokrotnie podczas tegorocznych wakacji na kempingu i z czystym sumieniem mogę go polecić. Dla mnie jest on odkryciem sezonu. Dzięki dużej pojemności i wysokiemu ciśnieniu na łonie natury możemy skorzystać z prysznica zupełnie jak w domu. To tyle, jeżeli chodzi o ten prysznic i o nasze dzisiejsze wideo. Jeżeli Wam się podobało, bardzo zachęcamy Was, abyście obejrzeli również inne nasze filmy, które dostępne są na kanale, na przykład ten tutaj. Oraz zachęcamy gorąco do subskrybowania naszego kanału. Kliknijcie tutaj. Cześć i do zobaczenia w kolejnym filmie.